Rozdział 28. I gdzie jest oficjalna historia? Odkładanie na później analizy rzeczywistych powodów i skutków II wojny światowej pozwoliło naszemu rządowi na koszt ludu pracującego uczestniczyć w dziesiątkach konfliktów, w działaniach wojennych i spiskach przeciwko prawnym przywódcom w różnych rejonach świata w okresie 1946-1990, w tym w Chinach, Korei, Laosie, Kubie, Wietnamie, Kambodży, Somalii, Angolii, Mozambiku, Etiopii, Jemenie Południowym, Nikaragui, Grenadzie, Afganistanie. W obrębie kraju stłumiono wystąpienia w Nowoczerkasku, Baku, Tbilisi, Wilnie. Przeprowadzono przesiedlenie niepewnych ludów Kaukazu, Niemców z Powołża, Kałmuków, Tatarów. Utopiono we krwi wystąpienia robotników Polski, Węgier, Czechosłowacji, NRD. I to wszystko w imię braterskiego internacjonalizmu. Podpisano A. Baraboszyn. Póki żył Stalin, historię wojny zmieniano poprzez jego publiczne wystąpienia. 3 lipca 1941 roku Stalin w radiu zwrócił się do narodu z wezwaniem do rozgromienia wroga. Przemówienie tego samego dnia wydano w wielomilionowym nakładzie. 6 listopada 1941 roku Stalin wystąpił na uroczystym zebraniu na stacji metra Majakowskaja. Te dwa nieduże przemówienia połączono w jedną cieniutką książeczkę i znowu wydano w olbrzymim nakładzie. W ciągu 1942 roku te dwa przemówienia ukazały się 13 razy po rosyjsku i 28 razy w innych językach. Stalin bardzo rzadko przemawiał publicznie. Mówił mało i o najprostszych rzeczach. Na każdym kolejnym przemówieniu książkę uzupełniano i od razu wydawano. Zatytułowano ją, tytuł, O Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej Związku Radzieckiego. Treść książki jest nadzwyczaj prosta. W ciągu 4 miesięcy wojny straciliśmy 350 tysięcy zabitych i 378 tysięcy zaginionych, a rannych mamy około 1 200 000 osób. W tym okresie wróg stracił ponad 4,5 miliona osób zabitych, rannych i wziętych do niewoli. To przemówienie Stalina z 6 listopada 1941 roku. Dalej w tym samym stylu. Trzeba być odważnym, trzeba niszczyć wroga, trzeba brać przykład z naszych wielkich przodków. Trzeba pracować w zakładach zbrojeniowych. Trzeba się dobrze uczyć sztuki wojennej. Trzeba bić wroga na lądzie, na morzu i w powietrzu. A na zakończenie książki hurra, zwyciężymy.
Tę książkę studiowano we wszystkich akademiach i uczelniach wojskowych, we wszystkich szkołach, instytutach i uniwersytetach. Treść tej książki przekazywano na łamach gazet, pism, prac naukowych. Ale oto Stalin zmarł, albo pomogli mu umrzeć. I dziedzice wielkiego wodza i nauczyciela ze zdumieniem zauważyli, że był największym przestępcą wszechczasów. Przedtem tego nie widzieli. Tysiące pomników i miliony portretów Stalina zdjęto i zniszczono. Genialne dzieło wodza wycofano z bibliotek i spalono. Tu się okazało, że skończyła się wielka wojna, która pochłonęła niezliczone miliony ludzkich istnień ludów Związku Radzieckiego. Przyniosła niesłychane zniszczenia i cierpienia, ale na jej temat wydano tylko jedną książkę, którą teraz trzeba pilnie wycofać i natychmiast zniszczyć. Wojna była, a historii wojny nie ma. Pilnie zaczęto tworzyć historię w czasie dwuwładzy Chruszczowa-Żukowa. Po obaleniu Żukowa pracę wstrzymano. Potem tworzono oficjalną historię na rozkaz Chruszczowa. Ale po usunięciu Chruszczowa wstyd było ją pokazać, tak cudzoziemcom, jak i własnemu ludowi. Napisano jeszcze jedną oficjalną historię na rozkaz Breżniewa, ale i ona była uznana za porządną tylko za życia Breżniewa. Próbę napisania nowej, oficjalnej historii podjęto przy Gorbaczowie. Sam oświadczył, cytat: Powinna to być uczciwa, odważna, ciekawa książka, która pokazałaby bohaterski szlak kraju i partii w całym jego majestacie, szlak pionierów. Książka, która nie omijałaby dramatyzmu wydarzeń i ludzkich losów, w której nie byłoby białych stron, subiektywnych sympatii i antypatii i której wartość nie zależałaby od koniunkturalnej atmosfery. Na czele Głównej Komisji Redakcyjnej stanął kandydat na członka Biura Politycznego, minister obrony ZSRR, generał armii D. Jazow, który niedługo potem został marszałkiem Związku Radzieckiego. Do napisania dzieła zostały zaprzęgnięte Instytut Marksizmu-Leninizmu przy KC KPZR, Instytut Historii Wojskowej Ministerstwa Obrony ZSRR, Instytut Historii Powszechnej Akademii Nauk ZSRR. Oprócz tego wojskowi, naukowcy historycy, przedstawiciele Ogólnozwiązkowej Rady Weteranów Wojny i Pracy itd. Na żądanie Gorbaczowa na stworzenie oficjalnej historii wojny wydzielono nieograniczone środki na zasadzie ile trzeba, tyle damy. Inaczej hańba. Wielki kraj walczył w wojnie, którą rozkazano nazywać wielką, ale ten kraj nie może stworzyć historii wojny. Jasne, że i tym razem wykorzystano olbrzymie narodowe środki, a rezultatu nie było żadnego. Okrągłe zero.
W 1991 roku minęło dokładnie pół wieku od chwili niemieckiego ataku i pismo Rodina, w nawiasie 1991 rok, numer 6 i 7, strona 90. Zapytało jednego z czołowych historyków wojskowych Związku Radzieckiego, generała lejtnanta N. Pawlenkę. Cytat. Z inicjatywy Ministerstwa Obrony pisze się kolejne wielotomowe dzieło o historii Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Jaki jest pański stosunek do tego przedsięwzięcia? Na to generał odpowiedział bez namysłu. To absolutnie nierealny pomysł. Mnie ta odpowiedź po prostu ścięła z nóg. Przez kilka dni nie mogłem dojść do siebie. W Moskwie są niezliczone stada wojskowych historyków, ustrojonych w generalskie mundury, obwieszonych państwowymi odznaczeniami, wyróżnionych wielkimi stopniami i tytułami. To nie grupa ekspertów, a całe hordy. Mają do dyspozycji olbrzymie instytuty naukowe i wręcz tytaniczną ilość materiałów archiwalnych. Mają niepoliczalny budżet. Na ideologię, na wychowanie ludu u nas nigdy nie żałowano pieniędzy. Uczeni mężowie już ponad pół wieku bez powodzenia na nowo przepisują historię wojny. Do napisania tej historii wciągnięto przywódców Związku Radzieckiego z członkami biura politycznego włącznie. Na tym polu pracowały tysiące generałów i admirałów, niezliczone rzesze historyków, ale oni wszyscy nie zdołali nic stworzyć i teraz doszli do wniosku, że napisanie historii Wielkiej Wojny Ojczyźnianej jest w ogóle niemożliwe, w żadnym terminie. Pomysł absolutnie nierealny. Co się okazuje, obywatele? Że wszystko to bzdura. Test na inteligencję. Była wojna, ofiary, uczestników i świadków setki milionów, straty i zniszczenia niesłychane, dokumentów tysiące ton, pracowników zajmujących się badaniem wojny obfite stada, budżet nieograniczony. Czas pracy 10, 20, 25, 60 lat. Ale historii wojny nie można napisać z założenia. Jaki jest wniosek? Jeżeli się mylę, przyjmuję kontrargumenty. Moim zdaniem świadczy to o tym, że wojny, którą uczeni towarzysze próbują bez powodzenia pokazać, po prostu nigdy nie było. Wojna oczywiście była, ale to była jedna wojna, a oni tworzą zupełnie inną historię, która w ogóle nie ma nic wspólnego z tamtą. Dlatego poważnym historykom się nie udaje i udać się nie może. Ale się starają.
Po upadku Związku Radzieckiego podjęto jeszcze jedną próbę sformułowania oficjalnego poglądu na historię wojny. Wydano czterotomowe dzieło Wielikaja Otciestwiennaja Wojna 1941-1945. Wojenno-istoryczeskie oczerki. Nad czterema tomami znów pracował olbrzymi zespół. Instytut Historii Wojskowej Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej, Wydział Historii Rosyjskiej Akademii Nauk, różni wojskowi, w tym szef Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej generał Armii A. Kwasznin. Wysocy i bardzo poważni kierownicy w naukach historycznych nazwali swoje dzieło zbiorem esejów, ponieważ od początku rozumieli, że owo dzieło nie zostało połączone żadną koncepcją w jedną strukturę. Takie tam urywki, ułamki, strzępy, fragmenty, odłamki, odpryski. Zamiast odtworzonego szkieletu dinozaura okazano nam cztery skrzynie kości niewiadomego zwierzęcia. Nie raczono oczyścić znaleziska z gliny, brudu i skamieniałych ekstrementów. Na całym studium jest odciśnięte piętno pośpiechu, płytkości, tymczasowości, niechlujstwa i obaw przed zachwianiem chociażby jednego z licznych mitów komunistycznej historiografii. Owo studium było próbą napisania czegokolwiek po fiasku przedsięwzięcia stworzenia dziesięciotomowej serii, nad którą praca powinna być zakończona w 1995 roku, w rocznicę 50-lecia pokonania Niemiec. Nie udało się. Wtedy na prośbę ludu pracującego napisano czterotomowe dzieło na 55-lecie. Ale z powodu strachu, z powodu państwowej cenzury ideologicznej i wewnętrznej samocenzury, z powodu uprzedzeń komunistycznych i sztywnych terminów oddania pracy, wiele problemów historycznych, które wywoływały rozdźwięki w dużym zespole autorskim, po prostu pominięto. Przyczyna kolejnego fiaska jest wciąż ta sama. Całkowity brak podejścia naukowego. Nasi poważni historycy zwyczajnie nie opanowali metodologii badań naukowych. Przede wszystkim należy poznać zjawisko, a dopiero potem je nazwać. A oni podczas każdej próby popełniają ten sam błąd. Najpierw ogłaszają w tytule, że wojna była wielka i ojczyźniana, że zaczęła się w 1941 roku. Po ogłoszeniu tego wszystkiego w tytule uczeni towarzysze zmuszeni są później dopasowywać fakty, żeby pasowały do ogłoszonej koncepcji. Tak zachowuje się dwójkowy uczeń. U kogoś ściągnął wyniki zadania, a potem rozwiązanie dopasowuje do gotowej odpowiedzi. Właśnie dlatego nic z tych wysiłków nie może się udać i się nie uda.
Dlaczego poważni historycy tak dziwnie się zachowują? Ano dlatego, że gdyby otworzono archiwa, gdyby zostały one zbadane i przeanalizowane przez prawdziwych specjalistów, to nagle mogłoby się okazać, że wojnę zaplanowali kremlowscy przywódcy nie w imię obrony ojczyzny, a w imię panowania nad światem, rozpowszechniania swojej władzy na cały glob, jak to zostało przedstawione na herbie państwowym ZSRR. Gdyby się uważnie przyjrzeć, mogłoby się okazać, że wojna wcale nie zaczęła się w 1941 roku. Głowa państwa, napatrzywszy się na cały ten harmider, w 2003 roku poleciła skończyć z bałaganem i stworzyć oficjalną historię. Minęło 5 lat i okazało się, że obywatele poważni historycy jeszcze nie zaczęli. Opowiada prezydent Akademii Nauk Wojskowych, generał armii M. Gariejew. Cytat. 5 lat temu Władimir Władimirowicz Putin błogosławił tę pracę, dając zadanie rządowi, Ministerstwu Finansów, naszemu resortowi. Ogólnie zrobił wszystko w swoim stylu. Z naszej winy potem zaczęły się różne opóźnienia i problemy. Informacja. Jeszcze 10 lat temu w samym moskiewskim regionalnym oddziale Akademii Nauk Wojskowych było 257 doktorantów i 463 kandydatów nauk. A przecież to tylko jeden regionalny oddział jednej tylko akademii. W ostatnich latach rozmnożyło się ich jeszcze więcej. Melduje niezmienny prezydent Akademii Nauk Wojskowych, generał armii M. Gariejew. Cytat. Obecnie w Akademii jest 665 rzeczywistych członków, 312 korespondentów, 29 honorowych członków i 1395 profesorów. W moim rozumieniu rzeczywisty członek Akademii to Siergiej Pawłowicz Korolow, główny konstruktor rakiety, która wyprowadziła na orbitę okołoziemską pierwszego sztucznego satelitę. Akademik Korolow to także główny konstruktor rakiety, na której odbył się pierwszy w historii lot człowieka w przestrzeń kosmiczną. W moim rozumieniu rzeczywisty członek Akademii to Igor Wasiliewicz Kurczatow, pod którego kierownictwem w 1944 roku zbudowano cyklotron, a w 1946 roku pierwszy w Europie reaktor atomowy. Pod jego kierownictwem w 1949 roku powstała bomba atomowa. W 1953 roku pierwsza na świecie bomba termojądrowa.
W 1954 roku pod jego kierownictwem zbudowano pierwszą na świecie przemysłową siłownię atomową. Pod kierownictwem akademika Kurczatowa rozpoczęto pracę nad najpotężniejszą bombą wszechczasów. Została nią słynna Kuskina Mać, wpisana do wszystkich ksiąg rekordów. I oto okazuje się, że dziś w samej tylko Akademii Nauk Wojskowych jest 665 rzeczywistych członków. Znowu wyprzedziliśmy cały świat. Chcę wierzyć, że wszyscy rzeczywiści członkowie uzyskali swoje tytuły za wielkie dokonania, które w niczym nie ustępują osiągnięciom Korolowa i Kurczatowa. Kiedy tworzyli Tupolew i Suchoj, Korolow i Kurczatow, Duchow i Gruszyn, akademików można było policzyć na palcach. A teraz w samej tylko Akademii Nauk Wojskowych rzeczywistych członków wystarczy do tego, żeby skompletować dwa bataliony strzelców zmotoryzowanych i jedną kompanię pancerną. A członków korespondentów zbierze się na jeden batalion strzelców zmotoryzowanych, członków honorowych na dwa plutony pancerne ze wzmocnieniem, profesorów cały pułk strzelców zmotoryzowanych. A przecież to tylko jedna akademia. I czy ktoś policzył, ile różnego autoramentu Akademii rozmnożyło się w samej tylko Moskwie? Na ich utrzymanie wydaje się olbrzymie środki. Ciekawe, że szef wszystkich wojskowych uczonych nie uskarża się na brak pieniędzy. Wręcz przeciwnie. Podkreśla, że głowa państwa wydała polecenia tak rządowi, jak i Ministerstwu Finansów. Minęło 5 lat. Ale w ciągu tych 5 lat praca nie ruszyła z miejsca. Nie zrobiono nic w ogóle. I oto akademik A. Czubarian przekazał zadziwiającą nowinę. Cytat. W tym roku prezydent podpisał rozporządzenie dotyczące przygotowania nowego 10-tomowego dzieła o historii Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Teraz oczywiście praca ruszy. Tylko nie wiadomo, co robić z poprzednim poleceniem z 2003 roku. Dlaczego go nie wykonano? Kto zawinił? Gdzie się podziały pieniądze? Kto został ukarany za defraudację i jaką dokładnie? Postawiony pod ścianą władca wszystkich powyższych historyków, generał armii Gariejew ogłasza. No właśnie teraz prace ruszyły pełną parą. Znajomy obraz. Brygadę budowlaną przyłapano na grze w karty i wszyscy nagle zaczęli się uwijać, udając intensywną pracę. Pięcioletnia przerwa naukowa została przerwana i Gariejew melduje. Cytat. Praca ruszyła, ale przypuszczam, że będą przeszkadzali ci, którym się nie podoba prawda o wojnie.
Na Rusi. W odpowiedzi na takie oświadczenia zazwyczaj mówi się o pewnym tancerzu. Naszym poważnym historykom już 60 lat coś przeszkadza. Koniec rozdziału 28. Rozdział 29 zatytułowany jest Zachować na wieki.